Na ból męki Chrystusowej żal przejmuje bez wymowy. Od początku Wielkiego Postu wzbudzamy szczery żal, aby rozważać mękę Pańską. Dzielimy go z uczniami idącymi do Emaus. Słuchając ich rozmów, przyglądamy się cierpieniu Jezusa, jakie podjął w ziemskim życiu. Odkrywamy je wokół nas. Zauważamy cierpienie Chrystusa tam, gdzie cierpi człowiek. Zmierzyliśmy się już z tematem znoszenia cierpień fizycznych. Wiemy też, że my sami zadajemy cierpienie Jezusowi, szczególnie gdy popełniamy grzechy, gdy trwamy w nich. Dziś, udając się w dalszą podróż z uczniami, wsłuchując się w ich rozmowę, przyjrzyjmy się cierpieniu, jakie zadajemy naszym bliźnim, szczególnie wtedy, gdy ich odtrącamy od siebie, gdy nie okazujemy im swojej miłości, nie poświęcamy im swojego czasu. Jezus cierpi z tego powodu w tych ludziach, doświadczając na nowo odrzucenie, niezrozumienie i smutek. Podejmujemy ten temat między innymi po to, aby się nawrócić, być lepszymi ludźmi dla innych. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Dwóch uczniów szło do wsi zwanej Emaus, oddalonej 60 stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Ze wspomnień jednego z uczniów. Wpatrzony w zbliżającego się Jezusa, myślałem, że nie dostrzeże on oczekującej na drodze matki. Był zgięty pod ciężarem i patrzył pod nogi, by znowu nie upaść. I nagle podniósł głowę. Spojrzał od razu tam, gdzie była matka, jak gdyby wiedział, gdzie stoi. Stojąc z przeciwnej strony ulicy, widziałem jej twarz, jak w czułym zwierciadle odbijała się w niej męka Jezusa. Ale w twarzy Maryi nie było ani śladu rozpaczy, chociaż odzwierciedlała jego i jej cierpienia. Jej wzrok mówił z zachętą: idź dalej, ja cię nie opuszczę aż do końca.
Więc chociaż wszystko rozpadło się w gruzy, słabła nasza nadzieja i wiara, tliła się w nas nadal miłość. Szymon wszystkich zadziwił, bo odkąd niósł krzyż Chrystusa, już potem nie odstąpił skazańca aż do końca. Po ukrzyżowaniu nie wrócił do domu. Przebywał razem z uczniami. Szedł z pola do miasta. Gdy mu żołnierze kazali dźwigać krzyż, był przerażony. Do Nazareńczyka czuł odrazę, a to, czego od niego żądano, było hańbą. Zniewolony dźwigał krzyż. Nagle, gdy razem zaczęli dźwigać ów krzyż, z tłumu wypadła Weronika. Wszystko stało się tak zaskakująco szybko, jakby anioł się zjawił. Piękna jest i pełna wdzięku. Chustą z głowy zdartą otarła z potu krwi twarz Jezusa wonną, delikatną tkaniną. Krzyczeć na nią zaczęli, ale nie zrobili krzywdy. Jak nagle się zjawiła, tak i uciekła. Wtedy też jak echo mej duszy usłyszałem kobiecy lament. Gromada niewiast pod murem zawodziła jak na pogrzebie. I wiem, że kiedykolwiek będę tę chwilę wspominał, zawsze będzie wspomnieniom towarzyszył ów żałosny chór. Kleofas, który szedł szybciej i był wtedy bliżej Pana, powtórzył mi słowa, które Jezus wyrzekł do płaczących kobiet. Córki jerozolimskie, zawołał, nie płaczcie nade mną. Płaczcie raczej nad sobą i nad dziećmi waszymi. Na naszej pasyjnej drodze widzimy dziś cierpiącego Chrystusa, który w drodze na Golgotę spotyka się z ludźmi. Krocząc pośród rozkrzyczanego tłumu, pomimo bólu i cierpienia, zauważa tych, którzy go kochają. Spotyka się z matką, Weroniką, płaczącymi niewiastami, a nawet Szymon Cyrenejczyk, choć przymuszony, okazuje mu swą życzliwość i serdeczność. Pomaga mu w dźwiganiu krzyża. Ileż niesamowitych spojrzeń, gestów i radości. A wszystko to z powodu obdarowania tym, co najcenniejsze, miłością.
Jezus na swojej drodze znalazł dla tych ludzi czas na spotkanie. Pozwolił napotkanym spotkać się z miłością pisaną przez duże M. Kim jest ta miłość? Miłość jest z Boga i Bóg jest miłością. Ona jest imieniem Boga. I choć nie jest łatwo pojąć i sprostać Bożej miłości, trzeba nam uczyć się jej szukać w nas samych. Ta miłość jest w nas. Objawił ją Bóg w swoim Synu i przez Niego nam jej udzielił. On też pragnie, abyśmy dzielili się tą miłością z innymi. Świat potrzebuje dziś Bożej miłości. A człowiek nie potrafi być szczęśliwym na ziemi bez miłości. Ta miłość to nie tylko uczucie. To nie stan poczucia, że się jest kochanym i że jest mi dobrze dlatego, że ktoś mnie kocha. Ta miłość jest ponad tym, co człowiek czuje. Ona, jak podkreśla święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, wszystko znosi, wszystko przetrzyma, nigdy nie ustaje. Nawet wtedy, gdy ktoś poczuje odrzucenie, ból albo cierpienie. Miłość Boża poświęca się dla człowieka. Ma czas dla niego na spotkanie. I spotyka się z kochającym i cierpiącym sercem matki, z życzliwym i serdecznym sercem Weroniki, ze współczującym i towarzyszącym w drodze sercem płaczących kobiet. Miłość Boga ma też czas dla serca zbuntowanego, burzliwego, a może nawet i niechętnego, jak serce Szymona z Cyreny. Czy widziałeś tę miłość? Widziałeś dzisiaj cierpiącego Chrystusa? Tak. Widzę, jak bardzo Jezus cierpi z ludźmi w rozbitych i poranionych rodzinach, w domach, gdzie kłótnie i zwada stały się normą w codziennym życiu. Jezus cierpi z żonami poniżanymi przez swych mężów, z dziećmi bitymi przez swoich rodziców. Cierpi razem z dziećmi porzuconymi na śmietniku i z tymi, które płaczą z powodu swoich rodziców. Chrystus cierpi z członkami rodzin, które nie spędzają ze sobą czasu. Gonią tylko za pieniądzem i sukcesem. Chrystus cierpi w rodzinach, gdzie na pierwszym miejscu nie ma Boga i nie ma Bożej miłości.
Chcemy być z Tobą, Jezu, przy tych ludziach, razem trwać na modlitwie. Razem z Tobą, Jezu, modlimy się za nich. Modlimy się o to, byśmy mieli dla siebie czas i dzielili go z rodziną w każdej sytuacji życia, w dobrych i smutnych chwilach. Modlimy się o umiejętność dzielenia się z innymi Twoją miłością. Tato, ile pieniędzy dostajesz za godzinę pracy? Zapytał Oskar swojego ojca, powracającego wieczorem z pracy do domu. Zdumiony ojciec spojrzał na syna i odpowiedział: 20 złotych. Tato, a możesz mi dać 5 złotych? Ojciec zdumiony prośbą, a jednocześnie trochę zdenerwowany, odesłał syna do pokoju. Po pewnym czasie zaczęły go dręczyć wyrzuty sumienia. Poszedł do syna, żeby go przeprosić. Proszę, powiedział, tutaj jest 5 złotych, o które prosiłeś. Ucieszony chłopiec wziął pieniądze, a potem wyjął spod materaca inne monety. Zaczął je z zapałem liczyć. Synku, skąd masz te pieniądze? Zapytał ojciec. Co zamierzasz z nimi zrobić? Chłopiec spojrzał poważnie na tatę i powiedział: Tato, już uzbierałem 20 złotych. Czy mogę kupić od ciebie jedną godzinę? Nikt dzisiaj nie musi kupować ani jednej godziny, by spędzić ją z rodziną. W tym trudnym czasie, jakim jest stan zagrożenia epidemicznego w związku z zakażeniami koronawirusem, otrzymaliśmy bardzo dużo godzin, aby poświęcić je naszym bliskim. Z tego powodu doświadczamy jakby szczęścia w nieszczęściu. Mamy czas dla siebie, w swoich domach, przy swoich bliskich. Czas, którego często nam brakowało, którego nie potrafiliśmy wypracować dla bliskich. A teraz mamy go w nadmiarze. Teraz nie możemy go zmarnować. Minioną środę papież Franciszek w wywiadzie dla włoskiego dziennika La Repubblica zaapelował do wszystkich ludzi, by nie zmarnować w tych trudnych dni epidemii koronawirusa.
W tych trudnych dniach, powiedział, możemy odnaleźć małe, konkretne gesty bliskości wobec najbliższych osób. Czułość wobec naszych dziadków, całus dla naszych dzieci, osób, które kochamy. To gesty ważne, decydujące. Jeśli tak przeżyjemy te dni, nie zostaną zmarnowane. W swoim słowie papież wyraził przekonanie, że należy odkryć nową bliskość, relacje oparte na trosce i cierpliwości. Mówił o tym, że rodziny często jedzą posiłki w ciszy, ale nie dlatego, że słuchają siebie nawzajem, ale dlatego, że rodzice oglądają telewizję, a dzieci siedzą z telefonami komórkowymi. Wyglądają jak mnisi, wszyscy odizolowani od siebie, powiedział papież. Nikt chyba nie zaprzeczy twierdzenia, że człowiek potrzebuje miłości. Od pierwszych chwil swojego życia człowiek doświadcza tej miłości. Od rodziców, krewnych, od przyjaciół i otoczenia. A kto doświadczył dużo miłości, ten też potrafi dużo dawać. Człowiek potrzebuje miłości drugiej osoby. I każdy z nas jest zdolny do dzielenia się miłością, do kochania drugiego człowieka. Bo sensem ludzkiego istnienia jest życie wypełnione miłością. Każdy z nas został powołany przez Boga do miłości. Ona powinna stać się treścią życia każdego z nas, być pierwszorzędnym celem realizacji naszych zadań i obowiązków. Ciągle uzależniamy miłość od postawy drugiej osoby, od spełnienia przez nich tego, czego oczekujemy. Ciągle mamy do innych pretensje, unieszczęśliwiając przez to zarówno ich, jak i siebie. Stąd też ciągle spóźniamy się z naszą miłością. Jednak Bóg nigdy nie spóźnia się z miłością. Zawsze kocha. On jest miłością. Dla Niego istnieje tylko teraz. Przeżywając te trudne dni, wzbudźmy dziś refleksję nad naszym życiem rodzinnym, nad czasem, jaki poświęcamy naszym bliskim. Ile jest tego czasu? Jak wykorzystujemy ten czas z bliskimi? Ile miłości okazujemy bliskim w naszych spotkaniach?
A rozważając mękę pańską, pomyślmy o spotkaniach Jezusa z ludźmi, których spotkał na swojej drodze. Choć Jezus cierpiał, nie skupił się wyłącznie na znoszeniu przykrości. Miał czas dla każdego. Każdego, kto pragnął Jego miłości. Tajemnica cierpiącego Chrystusa to tajemnica miłości Boga. Pewien uczeń postawił księdzu w szkole pytanie, czy ksiądz wie, dlaczego Pan Jezus bardzo szybko powstał z pierwszego upadku? Ksiądz chwilę się zastanowił, ale nie znalazł mądrej odpowiedzi. Po chwili więc uczeń powiedział: Jezus zobaczył swoją mamę. Ona bardzo go kochała. To miłość jej dodała mu sił, by powstać i przytulić się do swojej matki. Miłość dodaje sił, podnosi i umacnia. Okazując miłość drugiemu człowiekowi, możemy tego człowieka wzmocnić, podnieść na duchu, pomóc mu odzyskać nadzieję. Drogi wielkopostny słuchaczu, czy jesteś gotów pokochać drugiego człowieka tak, jak kocha Bóg, każdego, bez wyjątku, a nie tylko tego, który sam darzy cię miłością? Czy jesteś gotów poświęcić swój czas na to, by podzielić się miłością z tymi, którzy nieraz jej nie doświadczyli od innych? Uczmy się kochać innych, tak szybko odchodzą, pisał ksiądz Jan Twardowski. Niewiele rozum ludzki potrafi powiedzieć na temat Bożej miłości. Może jej dotknąć tylko serce wypełnione prawdziwą miłością. Serce, które nie spóźnia się z miłością, które odkryło, że kochać trzeba dziś, tak jak kocha Bóg. On stworzył nas z miłości, obdarował nas swoją miłością i chce, abyśmy się nią dzielili. I w tym celu dał nam swego Syna. W tym celu też otacza nas ludźmi potrzebującymi naszej miłości. Doświadczyliśmy miłości Boga. Kto doświadczył miłości, ten potrafi ją dawać. Takiej miłości nie można kupić, nawet za 20 złotych.
Zapytano pewną dziewczynę: kiedy ci się wydaje, że twoja rodzina jest dobra? Dziewczynka odpowiedziała: kiedy mamusia i tatuś się całują. Wszyscy wiemy, że pocałunek jest dowodem miłości. Rodzice wcale nie muszą się chować przed dziećmi, kiedy chcą je pocałować. Za każdym razem, kiedy się całują, na dzieci spływa fala ciepłej i radosnej nadziei. Wiedzą bowiem dobrze, że wzajemna miłość, jedność rodziców jest jedyną pewną skałą, na której mogą budować swoje życie. Siostro i bracie, podziel się dziś swoją miłością z bliskimi i powiedz im, że ich kochasz. Wiem, że nie wszystkim się to uda. Dla wielu jest to trudne zadanie. Prośmy zatem Jezusa o przymnożenie nam Bożej miłości i o dar odwagi, abyśmy chętnie dzielili się Bożą miłością z innymi i nie szczędzili nigdy czasu dla naszych bliskich. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.